Zobaczcie, co my znaleźliśmy. Boże, morski żółw. On, patrzcie, Boże, w korytarzu. Ja normalnie jestem w szoku. Zobaczcie, jakie maleństwo kochane. Boże, nie wytrzymam. Boże. To jest.
Idzie do wody znowu.
No idzie, idzie.
Teraz trzeba tam wrzucić po prostu. Znaczy położyć.
Jeszcze raz próbujemy, tak? Jeszcze raz idziemy. Dzielnie do wody. <laughs> Dzień dobry, witajcie. No i nadszedł ten nieszczęsny ostatni dzień naszego pobytu tutaj. Ja nie nagrywałam codziennie. Byliśmy tutaj dosyć długo, ale no też czasem nie wzięłam aparatu, czasem coś. Ale generalnie jest ostatni dzień. W sumie ostatnie pół dnia, bo o godzinie 13 około wyjeżdżamy już z hotelu, a mamy gdzieś około 9, po 9. A i chciałam wam pokazać tylko jedną rzecz. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tu rosną awokada. Trochę jest pod światło. Tutaj rosną, o, tu będzie widać, awokada. To jest drzewo awokado, bo nie wiem, czy każdy wie, że awokada rosną na drzewie. O, tutaj macie dużo. I ogólnie to najbardziej dziwi mnie to, że u nas awokado są bardzo, bardzo, bardzo drogie. A tutaj o, rosną sobie tak po prostu na drzewku. Nasze zejście na plażę wygląda tak. Idziemy sobie takim podziemnym przejściem i żeby po prostu nie przechodzić i nie walczyć o życie przez ulicę tutaj, która jest bardzo ruchliwa, prowadzi nad wybrzeżem i tutaj wszystkie te autobusy, wszystko z Antalii do Alanii, z Alanii do Antalii i dalej jeżdżą. I dzięki temu mamy takie przejścia właśnie podziemne, żebyśmy nie musieli tak przechodzić. Jest bardzo cicho, spokojnie i przechodzimy raz, dwa, trzy i wychodzimy na plaży, nad morzem. Wszystko fajnie. O, zobaczcie, jak pięknie morze. Jakie piękne morze. Słuchajcie, dzisiaj już nie wynajmujemy leżaka, bo nam się po prostu nie opłaca. Niestety mamy hotel, w którym leżaki są płatne, ale to jak dla nas to nam to nie przeszkadza, bo my też cały czas na plaży nie siedzimy, ale jeśli ktoś przyjeżdża typowo plażować, no to lepiej sobie szukać hotelu, w którym jest plaża i który ma własne leżaki dostępne w cenie pobytu. W każdym razie my sobie usiedliśmy już tutaj na kocyku, na naszym mandalkowym kocyku i na razie przez jakiś czas tutaj będziemy jeszcze ostatnie chwile nad morzem, w cieple.
Żal.pl. O, więc tyle. Chillujemy. Moje plażowe zajęcie. Malowanie kamieni. Prawda, że spoko? Maluję takimi pisakami kreślarskimi. Można je dostać w Empiku. I nimi się najlepiej maluje, bo zwykłymi cienkopisami to nie idzie niestety. Ale tymi ładnie idzie. I ja sobie tutaj siedzę i sporo takich kamyczków namalowałam, tylko akurat nie nagrywaliśmy tego, jak ja malowałam niestety. Ale teraz nagramy. I ja sobie tak siedzę i ja sobie tak maluję.
Małóż news. Nagrywam postępy.
Postępy w malowaniu.
No słońce, słońce się do cienia.
Tak to teraz wygląda. Trochę mi nie wyszło, bo nierówno, bo rysuję odręcznie, ale... A, ujdzie to, nie? Jeszcze dojdzie do tego lakier bezbarwny, tutaj jeszcze raz pokazuję, Mikron. W Empiku dostępne takie cienkopisy kreślarskie. I wyszło mi takie coś nie za ciekawe, ale może być. Więc jak wam się podobają takie pamiątki? Lubicie w ogóle takie rękodzieła, takie rzeczy, które ktoś własnoręcznie zrobił, namalował, nie do końca idealne, ale wiecie, że to jest ręcznie robione? Dajcie znać, że takie coś lubicie. No i zbieramy się. Idziemy zjeść obiad, idziemy się dopakować i co? Wracamy. Niestety. Ale kiedyś przyjedziemy i nie wrócimy. <laughs> A tak wygląda nasz hotel. Jesteśmy w hotelu Sette Serenity w dzielnicy Oba w Alanii. I tutaj, jak widzicie, taki to jest dosyć nowy hotel, otwarty na sezon podobno 2020, więc taki raczej martwy sezon. Ale ogólnie to jest bardzo ładnie. Widać, że tak nie do końca dokładnie jest on zrobiony, ale ogólnie to jest ładnie.
O, a tu siedzi Jakub. Hello. Merhaba, Jakub. <laughs> Jakub.
Się zaciął.
<laughs> Jakub jest, ale dostał te ziarenka do jedzonka. Tam widać stołówkę, restaurację, tutaj też. Tu mamy taki hall, recepcja. A tutaj idziemy sobie na windę. I czekamy. <laughs> Jakub się odzywa w tle. Wsiadamy do windy i jedziemy akurat na trzecie piętro. Hello. To ja. Smutna ja i smutny mąż. <laughs> Wysiadamy, jesteśmy na piętrze trzecim, mamy taki korytarzyk, trochę ciemny, ale no tylko dochodzimy do pokoju, nasz pokój. Wszystko jest zautomatyzowane, mamy karty, które dokładamy tutaj do tego zamka, tutaj do tego zamka w drzwiach. No i jesteśmy w pokoju, pokoje są małe, ale są przytulne, ładne, ładnie urządzone. Mamy szafę, tylko mało trochę jest tych wieszaków, także tak nie bardzo jest na czym powiesić. Mamy kapcie tutaj, taka większa szafa, ona się tak otwiera i otwiera się lustrem. I jak się odwrócimy na drugą stronę, mamy łazienkę. Łazienka jest bardzo ładna, widać, że jest nowa. Hello. Jest prysznic dosyć duży, z deszczownicą i ręczniki są też dwa duże, dwa małe, jeden pod nogi. Panie przychodzą, wymieniają. Jest suszarka, która działa. Ona działa. No, gorącym powietrzem suszy, także włosomaniaczki tak średnio, ale no można przecierpieć, co nie? Tutaj ja już tutaj nie mam tego, ale tu jest taki zestawik. Tutaj przynoszą panie żele, szampony, mydełka, są patyczki, jakieś tam szczoteczka, pasta jest taka jednorazowa, więc tak naprawdę jak czegoś zapomnimy, to możemy sobie tu skorzystać. Mamy czajnik, kawę można sobie tutaj zrobić. Tu znowu lusterko. Duże łóżko, mówię, pokój bardzo ładnie urządzony, fotelik, stolik przyniosłam z balkonu, bo się na nim malowałam. No i mamy balkon z pięknym widokiem na góry. Balkonik jest malutki, mieszczą się tutaj te dwa krzesełeczka i ten stoliczek i to jest wszystko tak naprawdę. Ale jest, no wszystko jest nowe, więc to też inaczej wygląda. Jest widok na palmy, zobaczcie, jak mają palmę tutaj przed tym i tutaj też, a tam w oddali widać morze. Do morza jest bliziutko, trzeba tam przejść kawałeczek ulicą, przejść przejściem podziemnym i jesteśmy na plaży. Tak jak wspominałam, hotel nie ma leżaków plażowych, takich dostępnych w ofercie, tylko trzeba sobie te leżaki po prostu w recepcji wykupić. Koszt takiego leżaka to jest 2 euro od osoby na dzień. Tu mam widok na góry, pięknie, prawda?
Tu jest uliczka, tutaj jest na dole recepcja, tutaj są stoliki też od restauracji, właśnie można zjeść w środku, można zjeść na zewnątrz, pokoje są klimatyzowane, lampeczka, wieszaczek. W sumie to wszystko, to co potrzeba, to jest. Jesteśmy zadowoleni z pobytu tutaj. Jeśli chodzi o jedzenie, no to jedzenie to jest taki nieduży w sumie hotel, więc tego jedzenia też nie jest nie wiadomo ile. To nie jest tak jak w takich wielkich hotelach, w których nieraz bywaliśmy, że tam było po prostu, no nie wiadomo było co brać, skąd brać i po prostu ile i czego, kolorowe ciasta, kolorowe rzeczy, nie wiadomo co. A tutaj powiem Wam, że jest tego dużo mniej. No ale mówię, hotel jest mały, jest kameralny, jest tak naprawdę w ulicy, jest w dzielnicy, w której też ludzie mieszkają. Jest cichy, spokojny, właśnie jest jedna zaleta bardzo ważna. My pierwszy raz jesteśmy w takim hotelu, ale jest to hotel dla osób dorosłych, czyli 16+, nie ma tutaj dzieci. Więc jeśli ktoś jest z dziećmi, no to niestety nie skorzysta tutaj z tej oferty, ale jak ktoś jest tak jak my, bez dzieci i chce w ciszy, spokoju odpocząć, bez żadnych animacji, bez żadnych dyskotek, mini disco czy innych rzeczy dla dzieci, czy też nie dla dzieci, no to polecam, bo jest spokojnie, jest cicho, jest basenik, w którym można sobie popływać, są leżaczki przy baseniku, są parasolki, jest bar. W sumie to cała podstawa jest w cenie, czyli napoje, jakiś tam podstawowy alkohol, co kto tam chce, to może sobie zamówić, jest dodatkowo płatne, ale w sumie to nie wiem, czy jest taka potrzeba. Więc tak, obsługa jest też bardzo miła, panie tutaj wszystko sprzątają. Cały czas, codziennie jest tutaj pani, która sprząta w pokoju, codziennie rano panie myją podłogi, wszystko sprzątają, więc jest naprawdę całkiem czysto. I co? Co ja wam mogę więcej powiedzieć? No chyba jesteśmy zadowoleni, co nie? Tylko szkoda, że już musimy jechać do domu. Ja bym na tym balkoniku mogła spędzić resztę życia. <laughs> Tak naprawdę. Jest nam bardzo przykro, że już wyjeżdżamy. W sumie mnie bardzo szybko ten wyjazd minął, ale ogólnie polecamy. Hotel ma 4 gwiazdki, więc też nie jest to jakiś tam 5-gwiazdkowy kaliber wielki, luksusowy, który nie wiadomo jak robi. Ten, ale taki nowoczesny, no nie? W takim stylu nowoczesnym, fajnie. Dobra, ja kończę na razie, jeszcze do Was na pewno pogadam. Się już pakujemy i robimy check-out. Bye bye, pokoiku. Telewizor też mieliśmy, jakby co. <laughs> Tutaj mamy basen. Tak to wygląda. Tutaj stoliki, bar. Tam mąż oczywiście okupuje bar. A tutaj jest też wejście do restauracji, słuchajcie.
Tak to wygląda z tej strony. Basenik nie jest duży, ale jak ktoś po prostu umie pływać i w ogóle, no to na pewno sobie tutaj znajdzie rozrywkę. Ja akurat nie umiem, więc po prostu no <laughs> nie za bardzo dla mnie to jest. Miałam do niego wejść do zdjęcia, ale jakoś tak zeszło i się nie udało. O matko, właśnie mamy postój, słuchajcie, czekaj, założę sobie okulary. I tutaj jest tak zwana ściana płaczu. Tu jest postój w drodze na lotnisko z Alanii do Antalii. Już tu jesteśmy drugi raz na tym postoju, na tym miejscu. I słuchajcie, pokażę wam, co tu jest. To jest właśnie ściana płaczu. Tutaj wszyscy, którzy tu stają, przywiązują swoje hotelowe opaski. My już tutaj też z zeszłego roku opaskę przywiązaliśmy. I w tym roku mąż też dokona tutaj tylko nie ma tutaj za bardzo gdzie.
Gdzie?
Mąż będzie tutaj wiązał. I tu mamy tyle tych opasek. Każdy tutaj tą opaskę zostawia i robi się taki cały, cały płot. Właśnie.
Nie.
Zobaczcie, to się aż tam ciągnie. No i wszyscy tutaj sobie przywiązują właśnie opaski z hotelowe. O, po tej stronie też mamy tutaj. Ogólnie to jesteśmy bodajże w Manavgacie. Tam jest, z tamtej strony jest morze, tam widać hotele. Także jeszcze jesteśmy pełną parą w Turcji, aczkolwiek niezmiernie nam przykro, że już ostatkiem, że tak powiem, czasu nasz autobus stoi. A tu jest jakiś sklepik, ale nie opłaca się tutaj nic kupować, bo jest bardzo drogo. Zobaczcie, makieta lotniska w Antalii. Parking, wejścia, palemki nawet są, <laughs> samolociki. No ja jestem. Odzywam się do Was z lotniska, bo już jesteśmy na lotnisku, czekamy na samolot, jeszcze nie mamy numeru gate'u, ale no już pomału, pomału coraz bliżej domu. Z jednej strony się cieszymy, no bo wiadomo, no mamy rodziców, mamy rodzinę, mamy żółwie, <laughs> więc no chcemy poniekąd do nich wracać, ale z drugiej strony bardzo się nie cieszymy, bo No bo w Polsce jest po prostu zimno, ponuro, brzydko. Wiem, że niektórzy mnie za te słowa zlinczują, no ale no niestety tak jest. Stwierdziliśmy, że będziemy modni i usiądziemy sobie w Starbucksie. Tak. Ja nie wiem, czy ja kiedyś piłam coś czy jadłam coś ze Starbucksa, nie wiem nawet. Ja jakiś tam, no jak to głównie koneserzy kawy, no nie, ja to kawy nie piję. A w każdym razie jesteśmy w Starbucksie na lotnisku w Antalii, czekamy na samolot i fru.
Małż News. Dzień 360. Lecimy. Nie widzę lądu. Nie wiem, kiedy dotrzemy do domu. Pozdrawiam mamę. Dzień 400.
Bardzo ładnego, eleganckiego zapachu 279 zł, cena krajowa to aż 539 zł.
Żona jeszcze żyje. Kupuje Nie wytrzymała. Nara.
No, mąż otwiera prezent, który kupił sobie.
Nam. Nam
Ja nie będę tego piła.
Raz
Ja nawet się tego nie tykam, daj mi spokój.
Albo tak Putin.
Raz Putin. Ja tutaj nie mam. Wódka 70. Mąż się obkupił w samolocie, a jak będę robić urodziny, to będzie degustował z dziadkiem. I z teściem.
Wojtek.
I z szwagrem. A może Jula przyjedzie? Zaproszę Julkę. Nie? Wojtek zaprosić Julkę na urodziny?
Ja bym zapraszał.
Co?
Ja bym zapraszał.
Ja nie wiem, czy ja bym zapraszała, bo impreza z wami wszystkimi to jest...
Impreza z dziadkiem to już jest wspomnienie do końca życia. Któryś z kolei jesteśmy w Polsce. Jest super.
My zawsze jesteśmy bardziej bardziej taka jak w Łodzi, w Warszawie, we Wrocławiu jeszcze. Tam tak, tam jest można zawsze.
Już?
Już.